Dzień dobry w nowym vlogmasie. Chcecie wiedzieć, co robimy od rana? Sprzątamy i to bardzo intensywnie. Później będzie trzeba zadbać o dłonie. Ale będzie pięknie i czysto na święta. Co robisz? Ściągnęła sobie e, nową ścierkę i się do niej tuli i ją liże. I teraz nie wiem, czym ona pachnie. Jest nowa, świeżo wyprana. O, proszę. No jaka super jest. Super ściereczka świąteczna. No super. Ekstra. No tak, zrzuciła, położyła się i zadowolona. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tą ściereczką, ale Stefa jest szczęśliwa, to ja też. <laughs> Trudno. Trzeba będzie nową wyciągnąć.
No chodź. Coś ci z pyska zwisa. Coś ci...
To tak brudno, że mi...
Coś, coś ci zwisa z wąsów.
Ty się nie śmiej, tylko zacznij odkurzać, bo widzisz, że o.
Ja już zgubiła.
No, kotek w śmieciach się tarza.
O.
Tak. Straszne to jest. Straszne takie brudy, nie?
Jako że jest sprzątanie.
To jest i Chińczyk.
No to wchodzimy do mojej sterylnej <laughs> łazienki. Ona nie jest zła, jest po prostu biała. Wiadomo, że jest to wynajmowane mieszkanie, więc taka łazienka daje możliwości, no ale nie ma tego klimatu, tego relaksu. Dziękuję.
No i tak postaram się przekształcić w coś bardziej relaksującego. Troszkę drewnianych dodatków i tak dalej. Też nie znoszę po prostu mnóstwa kolorowych butelek porozrzucanych po całej łazience. No niestety tak to zazwyczaj wygląda, jeszcze jak coś testuję, więc też znalazłam patent na to i mam nadzieję, że po prostu to Was jakoś zainspiruje. Kot idzie się sam wykąpać teraz. Mhm. Fajnie. Będziemy kąpać kotka? Hmm? Tam sobie jeszcze wejdę. No, ale pozwiedzam teraz. Chcesz wody? Zobacz. Zobacz. Chcesz się napić? Ojej, co to? Nie? Stefka lubi. No dobrze. Proszę bardzo. Co tam jest za kotek? Co to za kotek tam był? Pierwszy drewniany mebel, element to szafka, którą znalazłam przy śmietniku w moim apartamentowcu. Ktoś musiał dopiero co ją wystawić, ja wracałam z kina i stwierdziłam, fajna, wezmę sobie, bo mi pasuje. Więc <laughs> te piski to, to Jędruś. E, więc tak, wyczyściłam ją sobie bardzo mocno. Jest taka lekko rozbielona już, bo stoi u mnie dłuższy czas, więc z tego, z wilgoci się tak zrobiła. I mogę to oczywiście odświeżyć, ale tak naprawdę wcale mi to nie przeszkadza, bo można olejem przeciągnąć ten bambus i będzie już ok. No i ten mebelek ustawiam tam. No i taka oto, taki schowek drewniany, który też już mamy długo. Jest z Ikei i tam mam wszystkie rzeczy do włosów schowane i idealnie się tutaj po prostu wpasowuje. Adam odkurza, a ja zabieram się za przygotowanie drewnianych elementów. Tu mam półeczkę, która jeszcze się skleja, ona już ma wiele lat i praktycznie stoi cały czas w wodzie, stoi pod prysznicem w wannie, więc zobaczcie już, jakie szkodę zrobiła woda. E, zamierzam ją e, zabejcować na nowo, odświeżyć i znowu będzie spełniała swoje e, zadanie. No i taka mm, skrzyneczka drewniana, która też już swoje przeszła. Zobaczcie, jaka ona jest pożółkła i taka już brzydka. Więc chcę to wszystko zdemontować, delikatnie em, przeszlifować, przemalować na jakiś kolor, em, przypuszczalnie na jakąś zieleń i myślę, że będzie naprawdę fajnym dodatkiem do schowania moich e, na przykład ozdób do włosów.
Półeczkę zabejcuję odcieniem orzech jasny, a e, tą skrzyneczkę drewnianą pomaluję farbą bergamot. To jest ta farba, m, którą pomalowałam szafę w sypialni, ten taki piękny odcień, no bo stwierdziłam, że taki sam kolor ma e, kosz na śmieci, ten mały w łazience, więc nada się. No i tak szybciutko po prostu to sobie pomaluję, zostawię do wyschnięcia i przejdę do działania dalej. Stwierdziłam, że to również ulegnie przemalowaniu. To jest z opakowaniem po chusteczkach. A tutaj zobaczcie, jest ten śmietnik w tym kolorze, więc będzie pasować. I teraz ogromna zmiana, na którą bardzo się cieszę. Jedyne, co zakupiłam do tej całej metamorfozy mojej łazienki, to takie pojemniki na AliExpress. Na przykład taki zielony lub takie większe, kwadratowe w różnych kształtach. E, ciemny brąz, taki ciemny jakby, wiecie, szkło brązowe. Wiadomo, jest to plastik, ale tak to wygląda. E, I wydrukowałam sobie na takiej naklejce już mm, takie etykiety. Po prostu zrobiłam sobie projekt graficzny w aplikacji. Już Wam pokażę. To jest aplikacja Canva. E, moment, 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 moment. Tutaj, o, strona główna i możecie projektować tutaj logo, plakaty i dużo jest darmowych po prostu już takich gotowych wzorów, zobaczcie. E, możecie powstawiać swoje napisy, co tam chcecie e, i będzie ok. Dosyć łatwa jest w obsłudze, więc na pewno to ogarniecie. W niej też często, tutaj zawsze robię miniaturki, więc fajne jakieś, o, tutaj stworzyłam sobie, zobaczcie, macie takie szablony, tu macie ten darmowy, który ja wykorzystałam i zmieniłam sobie po prostu napisy, a później, um, a później wybrałam format A cztery, to jest format, dokument A cztery i po prostu powklejałam te zdjęcia, wydrukowałam, teraz je powycinam, ponaklejam na te pudełka i oczywiście przeleję kosmetyki. Możecie sobie wpisać datę na przykład, jeżeli się obawiacie, ale ja wiem, że wszystkie te kosmetyki, które przeleję do tych opakowań, no nie ma szans, żebym ja je przeterminowała. One się dosyć szybko zużywają, więc po prostu zawsze będzie szampon, będzie odżywka, żel do twarzy i tak dalej. Tu jeszcze zrobiłam taki projekt, ale stwierdziłam, że jest mniej czytelny, więc wykorzystam po prostu to. I tyle. Jeżeli chcecie mieć pewność, że to przetrwa, to możecie jakoś to zafoliować, zalaminować i dopiero wtedy przykleić do opakowania. Ja myślę, że zrobię to tak, nie będzie z tym problemu. Dobrze, więc zabieram się za przelewanie kosmetyków i Wam pokażę już, jak to będzie się prezentować na półeczce. Nie bardzo mi się podobają takie szkła, mają bardzo taki klimat spa. To jest staroć, z targu staroci. Szklana taka aptekarska buteleczka.
Nie wiem, chyba piętnaście dziesięć złotych za nim kiedyś zapłaciłam. To już jest droższa opcja, takie też można na starociach znaleźć, ale już coraz ciężej. A tu jest nowy słoik, który jeszcze ma, o, tutaj gumę, więc jest zabezpieczenie, bo mam tutaj waciki. I to kupiłam w Zara Home. To już niestety było droższe, dużo, dużo droższe. Nie ma ceny. Nie wiem, czy to się zmyło, czy celowo po prostu pościągałam, ale było dosyć drogie. Tylko tak mi się spodobało i właśnie to, że te waciki są zabezpieczone przez, wiecie, takie mocne domknięcie, więc w tym mam swoje waciki. A teraz zobaczcie, będę miała takie pojemniki na wszystkie płyny. Kilka godzin później łazienka już jest po metamorfozie. Światełka, świece. Tak często biorę kąpiel właśnie. Zazwyczaj korzystam z tych światełek. To są po prostu mm, typowo te kule świecące, cotton ballsy, które są na baterię. Tutaj się chowają za roślinką. Roślinkę przyniosłam z tarasu, żeby na zimę jej nie zostawiać, więc to tutaj tak zabezpieczyłam, żeby nie było widać tego przełącznika. Mm, tutaj mam przepiękne mydełko, które przywiozłam z Tajlandii ze złotem, więc stwierdziłam, że teraz jest dobry czas, żeby je wyciągnąć. Na takim pięknym, na takiej pięknej medalniczce. Piękna butelka Zara Home z mydłem do rąk. Kupiłam dwie, zieloną i taką brązową, chyba za dziewiętnaście złotych, ale jest to szklane, um, szklany podajnik, więc naprawdę się opłaca, bo jak mydło się wykorzysta, po prostu się uzupełnia e, i jest przepiękna butelka szklana. To jest staroć, którą teraz um, przywiozłam, w zasadzie Adam mi przywiózł od mojego, od moich rodziców. Taka oto, taki stojak to jest na kwiaty, ale chciałabym tutaj zakupić taką dużą, grubą świecę, żeby sobie tutaj stała. No i patrzcie, to jest najważniejsze. Półka odnowiona. Jeszcze zaraz zapalę światło, to Wam pokażę dokładnie. Wszystkie podajniki zielone, brązowe, szklane. Tutaj mam rzeczy do włosów. Uważam, że te opakowania są tak ładne i neutralne, że spokojnie mogę je zostawić, tak? I na dole jeszcze żele do kąpieli. No, naprawdę wygląda to dobrze w porównaniu do tych wszystkich kolorowych opakowań, które tutaj były. Po prostu wszystko przelałam, opisałam i moim zdaniem wygląda naprawdę dobrze. O, tutaj jest to drugie mydełko Zara Home w zielonym opakowaniu. Starocie. Tutaj troszkę ciepła.
Przemalowana skrzyneczka drewniana, tutaj już taka drewniana z Yves Rocher. Tutaj nic nie kupiłam, słuchajcie, to nawet jest butelka z, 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 z Jägermeistera. Piękna zielona butelka, zostawiłam ją, nakleiłam tutaj. Oczywiście nie jest to żel do ciała, już mi się nie chciało drukować. Jest tutaj sól do kąpieli, jeszcze tylko korka poszukam. To są kapsułki do prania. Również butelkę dostałam w jakiejś paczce P R-owej, ona jest z zamknięciem, więc tutaj to przesypałam. Świecę, świecę, zobaczcie, hean. Więc ja wszystkie te pudełeczka zostawiam i tutaj naprawdę nic nie kupowałam. To zrobiła jedna z moich widzek ręcznie. Przepiękna boha ozdoba. Łapacz snów. Zawiesiłam go tutaj na taki mały haczyk do ozdób świątecznych, który jest naklejany, więc tak to wszystko tutaj udekorowałam. To zakupiłam w second handzie w Ciucholandzie i tu też chcę taką grubą świecę. Zakupiłam za, nie pamiętam ile, ale no, no niewiele, słuchajcie, to jest znak second hand. To jest drzewo chyba z mandarynki, nie wiem jakie to po prostu było drewno. Już nie pamiętam, czy z mango. Nie chcę Was tutaj skłamać, bo musiała zerknąć tutaj od dołu. Przemalowane tutaj pudełeczko na chusteczki, idealnie na tej wysokości. Tak samo ten śmietnik. Śmietnik kupiłam kiedyś w T K Maxx. Nowy dywanik z chyba Actiona, więc też za grosze. Też już kupiłam jakiś czas temu, dopiero teraz go wyciągnęłam. No i tak się prezentuje ta moja przytulna łazienka, a teraz z przyjemnością wezmę kąpiel sobie w tej właśnie wannie. E, jeszcze prawdopodobnie jak będę miała ładną deskę, to zrobię sobie tutaj, e, wiecie, deskę do kąpieli na kieliszek wina, na przykład na świeczkę, na książkę, chociaż nie lubię aż tak długo leżeć w wannie, ale też będzie tutaj pięknie to wyglądać. Więc mam swoją łazieneczkę spa, która już nie jest taka biała, jest ciepła, przytulna i cieszy. <laughs> Więc tak, koszt naprawdę niewielki. Jak znajdę gdzieś, ale już dawno temu kupowałam te pojemniki, to Wam podlinkuję w opisie pod spodem, jeżeli chcecie zakupić, bo one nie wychodziły dużo. E, tutaj zobaczcie, z jaj ostatnio dostałam w takim pudełku, w takim opakowaniu, to już to zostawiłam, ale naprawdę wygląda to świetnie moim zdaniem i nie jest tak, wiecie, kolorowo, po prostu przeróżnie i nie jest cała wanna obstrojona tymi żelami, szamponami i tak dalej. A jeszcze w świetle jak to się prezentuje. Proszę bardzo. Jędruś postanowił wyleczyć Adama, bo Adama troszkę gardło boli i się tak, taki szaliczek mu się owinął tam. Wygodnie ci, Adam?
Mhm.
Dobrze, bo tak będziesz leżeć godzinę pewnie teraz.
Mhm.
No. O. Czas na kąpiel. Wrzucam kulę do kąpieli z Glove.
Uuu, kolorowo się robi. No to czeka mnie relaks, słuchajcie. Po długim dniu sprzątania czas na relaks. A nie mówiłam? Godzinę później znowu wam się w maseczce pokazuję. Ja już po kąpieli, a tutaj dalej leżing. Kot leczy chyba wszystkie dolegliwości Adama przez całe życie, jakie miał, bo leży i nie da się ruszyć. A my idziemy otworzyć kalendarze. Adam jest uziemiony, więc zacznę sama otwierać. E, czy ja herbatkę otwierałam dzisiaj? Chyba nie. Słuchajcie, nie wyciągałam herbatki. Sprawdzimy. Dzisiaj piętnastka. Czy piętnastka się zgadza? Czy piętnastka się zgadza? Ceylon Lady. Tak, to jest herbatka. Chyba sobie zrobię tak na wieczór, bo chciałabym jeszcze upiec chleb bezglutenowy dzisiaj, ale muszę wysłać Adama do sklepu. A kot na nim leży, więc wiecie, no są rzeczy ważne i ważniejsze. Jak zwykle w życiu. Tu jest taka duża piętnastka, więc chyba położę sobie jednak te kalendarze na łóżku. Wiem, że jest ciężko. <laughs> Pełnowymiarowy produkt, żel, a nie, odżywka, przepraszam bardzo, odżywka do suchych włosów bananowa. Ta seria bananowa pachnie po prostu niesamowicie. Uporządkowałam sobie łazienkę, teraz mi nie będzie znowu pasować, ale sobie to na pewno zachowam gdzieś w szafce i wyciągnę, jak już zużyję po prostu odżywkę, którą mam obecnie. Piętnastka w kalendarzu Nuxe. A. O, dla mężczyzn. Tam Adamowi. Cóż to jest? Um, żel do kąpieli, ale seria męska. Pewnie się ucieszy. A idę mu to już dać. Dla ciebie w kalendarzu była.
O, danke.
Proszę bardzo.
Danke.
Idziemy z powrotem. W kalendarzu Pierre René pomada do brwi. No i na szczęście w ładnym odcieniu jasnym. U, w kalendarzu Waterdrop mamy tutaj piętnastkę taką dużą. Taką dużą. Cóż to będzie? Cóż to będzie? Ciach. Myślałam, że to też coś jest. Coś bardzo, bardzo lekkiego. Co to, co to, co to, co to, co to?
Bombka! Bombka jaka ładna. Naprawdę śliczna, taka bardzo prosta. Super. Zabiorę do rodziców, bo do mojej choinki akurat nie pasuje, ale u moich rodziców pasuje absolutnie wszystko. W dużym kalendarzu GlamShop cień w kolorze nienudny. <laughs> Taki beżyk. Neutralny, wypadło. E, piszecie mi cały czas, że coś tutaj się nie zgadza z tymi cieniami. Jakoś dojdę do tego. Chociaż tutaj będziemy mieć piętnaście cieni, otwieram piętnastkę. Że tutaj chyba brakuje jakiegoś cienia, ale szczerze powiedziawszy nie wiem. Nie wiem, gdzie ja go mam. E, więc nie wiem. Poszukam. Chyba że zgubiłam gdzieś jakimś cudem. Piętnastce w tej palecie mamy, mamy, mamy. Hmm? O! Ładny. Jak się, na, jak się zwie ten cień? Śliwka Smoky. Bardzo ładny odcień. Dzisiejszy kalendarz pomocy należy do Kasi. Kasi, która ma czterdzieści cztery lata, czwórkę dzieci i walczy o kolejny rok życia. Walczy z rakiem, rakiem jajnika i potrzebuje na lek, który oczywiście nie jest refundowany w Polsce. Więc pomóżmy, pomóżmy, dorzućmy się do tej kwoty. Nasze złotówki mają tu ogromną moc, pamiętajcie. Jest nas tutaj dużo, więc damy radę. No, to tyle. Idę zmywać maskę, glinkę z Lumeny. Tak nałożyłam tam sobie taką maseczkę e, oczyszczającą, bo to, co się dzieje z moją skórą, naprawdę, jak nie z jednej strony, to teraz z drugiej strony dramat, po prostu dramat. No nic, idę coś upiec, coś zrobić. <laughs> Dzisiaj w ogóle tak się cieszę z tego, że udało się bardzo dużo posprzątać. Pani Oksana umyła mi wszystkie okna, a mam ich dużo i same takie do samej ziemi. I posprzątałam sobie wszystkie szafki w łazience, zrobiłam selekcję kosmetyków, umyła mi tą łazienkę, jedną, drugą, bo mam dwie. I umyłam sobie w tym czasie całą kuchnię, później przerabiałam łazienkę, jedynie zabrakło mi czasu na moje studio, ale tam to potrzebuję całego dnia, żeby wszystko posegregować, <laughs> poukładać, posprzątać i tylko ja to mogę zrobić, słuchajcie, no bo wiadomo, że jak ktoś by mi to posprzątał, to ja już się w tym nie odnajdę. Więc jeszcze sporo jest sprzątania, jeszcze garderobę bym chciała posprzątać, a dzisiaj dotarło do mnie, że już jest czternasty.
A ja za pięć dni chciałabym jechać na Śląsk, bo Hania ma urodzinki. Więc nie wiem, jak ja to zrobię. Bo jeszcze film mam do nakręcenia, nawet kilka i do zmontowania oczywiście. I jeszcze bym musiała zrobić czepce i makijaże dla Was. Super. Jak już wiecie z vlogmasów, Adam uwielbia pizzę, więc zrobiłam taką czym chata bogata, czyli wszystko, co było w lodówce, znalazło się na pizzy. E, tutaj jest część Adama, a ta mniejsza jest moja. <laughs> Więc wkładam do piekarnika i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ciężko tu, dużo. <laughs> Jest dużo wszystkiego. No, tak jak chyba każdy lubi, nie? Chociaż ja osobiście to wolę takie jak najmniej, taką sztywną, cieniuteńką pizzę, typowo taką włoską, ale no taką w domu to wiadomo, żeby się najeść, to po prostu jest wszystko. Wszystko, co było w lodówce. Wszystko.
Dzisiaj oglądamy historię klocków Lego.
It didn't have Na dole,
Jak podbiły świat.
Więc
więc konstrukcje były nietrwałe.
Słuchaj,
Rozpadały się. Bez sensu.
And we realized that
Zrozumieliśmy, że klocki muszą być stabilniejsze.
A ja sobie znalazł miejsce.
A Jędruś sobie leży
The founder of the company and his team
z Karoliną teraz.
Założyciel firmy zastanawiał się, co zrobić, żeby cegiełki lepiej
Zrobiliśmy zamianę.
Mhm.
się łączyły.
together with just the right clutch power. That leads us to
Najważniejszym wydarzeniem w historii Lego było opatentowanie gniazd pod klockami w tysiąc dziewięćset
Jędruś! Nie.
Teraz
pięćdziesiątym ósmym.
we have underneath the brick in nineteen fifty-eight.
się trzymamy za ręce. Jest po dziewiątej, a ja się zabieram za pieczenie chleba, który ma się dosyć długo piec. Ale zobaczymy, powinno być łatwo. Dostałam taką mieszankę bezglutenową, już gotową na chleb od Klaudii Cukier Puder i wystarczy tutaj dodać wody gazowanej. Przygotowałam już sobie formę, natłuściłam i obsypałam bezglutenową bułką tartą. Zobaczymy, czy wyrośnie. Więc taka, jeszcze Wam tutaj zbliżę, możecie sobie spisać. Piecze się. Pięć przemian, gotowa mieszanka z czarnuszką. No, więc zobaczymy, zobaczymy, czy wyjdzie. Pewnie pokażę Wam dopiero efekty jutro, bo nie wiem, czy będę czekać półtorej godziny na, na efekt, <laughs> czy mi się to upiecze, czy nie, a muszę się zabrać za montaż, więc w trakcie pieczenia pewnie już będę montować tego vlogmasa, no ale dobra, działam. Prościej być nie mogło, przysięgam, wystarczyło tylko to wszystko wymieszać. W momencie to wszystko zgęstniało, bo te wszystkie um, też um, Dodatki, nie wiem jak to teraz nazwać, brakuje mi słowa. E, od razu zaczęły pić wodę, no i zrobiła się taka przyjemna konsystencja. A czy wyrośnie? Zobaczymy. Nastawiłam piekarnik na półtorej godziny. Zobaczymy jak wyjdzie. No to mamy fajną mieszankę, bardzo szybką do zrobienia. Jak nie, no to trudno. Skoro jesteśmy przy Klaudii Cukier Puder, to chciałam zaznaczyć, Klaudia, bo wiem, że będziesz oglądać. Zjadłam tu dwa kawałki i tutaj jeszcze, a to zjem jutro, obiecuję. Muszę tutaj pokazać dowody, że było zjedzone, bo <laughs> obiecałam. A to są ciastka bez glutenu, bez laktozy, takie typowo wegańskie, więc to jeszcze będzie na śniadanko, ale zjem, obiecuję Ci, zjem wszystko. Nic się nie zmarnuje. Zrobiłam też dzisiaj zakupy przez Glovo w Biedronce i trochę przesadziłam z ilością owoców i się nie mieszczą tutaj na stole nawet. Ale cieszę się. Myślę, że jutro sobie zrobię sałatkę owocową, zrobię sobie jakiś koktajl i będzie też jedzone. A tyłek rośnie, słuchajcie, a tyłek rośnie.
To elegancki i złotowłosy.
Tak nie widać mnie za te firanki i mogę zapolować na kiełbaskę.
Bawiono się nią jak normalną lalką.
Poluj. <gasps> Co za bestia.
My Little Pony przedefiniował pojęcie lalki w epoce Barbie i
To jest taki łobuz. Gdzie jest łobuz?
Zabawka była czarnym koniem.
Poluj.
Nie wierzyłam, że spotka się dziewczynką. Umiem gotować, sprzątać, prasować.
No powiem wam, że coś tam rośnie i pachnie. Pachnie. A ja zabieram się za montowanie. Więc... Yy, hmm, no nie będę czekać. Słuchajcie, rano wam pokażę co i jak. Więc żegnam się z wami. Dziękuję za kolejnego vlogmasa, za to, za to, że oglądacie, że jesteście. No i koniecznie zobaczmy się jutro. Jutro rano. To do zobaczenia. Pa, pa. Cześć wszystkim.